Obozowicze, to wyzwanie będzie sprawdzianem waszych umiejętności przetrwania w terenie. Nie będę was okłamywał. Niektórzy z was mogą nie wrócić żywi. Żartowałem. <laughs> Musicie tylko spędzić jedną noc w lesie. Wszystko, czego potrzebujecie, znajdziecie w obozie swojej drużyny. Musicie go odszukać. A, i uważajcie na niedźwiedzie. Straciliśmy kilku stażystów przed produkcją. Drużyna, która wróci na śniadanie jako pierwsza, zdobywa tytuł niezwyciężonych. Kapujecie? No to w drogę.
Powiedział, że tam są niedźwiedzie?
Miałem raz małe spotkanko z niedźwiedziem. Powiedzmy, że jego głowa wygląda całkiem nieźle nad kominkiem.
O, kiedyś widziałam niedźwiedzia wyjadającego śmieci. Z olbrzymich zębów zwisał mu makaron spaghetti, a wyglądał jak krew i flaki. O! Po prostu ohyda. A my myśleliśmy, że właśnie zjadł kota sąsiadów Simba, a ten wrócił po tygodniu. Ta. Nie jadłaś spaghetti, prawda? Dobrze, chodźmy.
Hej, Gwen, zaczekaj! Mogę pójść z tobą?
Nie.
Hej, jeśli chodzi o tę całą historię z pamiętnikiem.
Sadie, spójrz, jagody!
Kocham, kocham, kocham jagody!
A niech mnie, ja też! Sadie i ja jesteśmy N P D K Z.
Najlepsze przyjaciółki do końca życia.
Razem chorowałyśmy nawet na ospę wietrzną.
Ja nie mogę, ale była zabawa.
Fajnie jest mieć kogoś, kto zdrapie wszystkie małe strupy.
A żebyś wiedziała.
Ach, ona musi odpaść jako następna.
Kto?
A jak myślisz? Wrzuciła czerwone mrówki Harolda do mojego łóżka.
Tak, ale ty na oczach całego świata przeczytałaś jej pamiętnik.
Więc?
Więc nie było to zbyt miłe.
Już jest po niej.
Dobra, były naprawdę pyszne. Trudno uwierzyć, że były aż tak pyszne, co?
Były naprawdę tak pyszne. Katie, gdzie jest reszta drużyny?
Nie wiem, muszą być gdzieś w pobliżu. Zabójcze okonie, gdzie jesteście?
Zabójcze okonie! To zupełnie jak miałyśmy siedem lat i zgubiłyśmy się w centrum handlowym.
A ty zaczęłaś płakać i strażnicy musieli wzywać nasze mamy, ale one były wściekłe.
Ja nie mogę. Daj spokój. Nic tam nie jest.
Zabójcze okonie!
E, ale tu nie ma jedzenia.
To jest walka o przetrwanie. Spójrz na instrukcję.
Ciekawe, czy są tutaj jakieś niedźwiedzie. A gdybyśmy wydali jakieś niedźwiedziowe dźwięki i je zwabili?
<laughs> Byłoby bardzo zabawnie.
Uaa! Jestem niedźwiedziem!
Mógłbyś się zamknąć? Próbuję coś przeczytać. Napisali, że musimy znaleźć tu własne jedzenie. Ach, nadal go nie widzę.
Chyba musimy poszukać w lesie.
Ja pójdę! Szybko znajduję żarcie.
Cóż, przynajmniej w tym tygodniu utrzymam dietę.
Nie wiesz, gdzie jesteśmy, prawda?
Wiem. Dobra, nie wiem, ale to nie moja wina. Zauważyłaś, że wszystkie drzewa są takie same?
No, wiedziałam, że nie powinnam była cię słuchać.
Co? Myślisz, że jestem za mało bystra, żeby ich znaleźć?
Przecież nie masz najlepszej orientacji w terenie.
Ej, no właśnie, że mam!
Nie e. Właśnie, że nie. Bo się gubimy. Gubimy.
O, jestem taka głodna.
O, mój żołądek. Zjadł chyba mój żołądek.
Kto zamawiał pepperoni z dodatkowym serem? Pizza dla ekipy tutaj.
Niewiarygodne.
Jak prawdziwy men! Złowiłem rybę!
Chyba sobie żartujesz.
O kurczę, jesteś niesamowity.
Och, uwielbiam ryby, uwielbiam ryby! Ach. Chyba powinniśmy ją najpierw ugotować, nie?
Skąd wiesz, jak łowić ryby?
Dziadek mnie nauczył! Kiedyś złowiłem rekina! Ugryzł mnie w tyłek! Spójrzcie!
O, oślepłam moje oczy! O, to jest czadowe!
Ja przynajmniej umiem kierować samochodem, ty, ty chodząca dziewczyno. Kto teraz jest bystrzejszy?
Ubiegłoroczna wycieczka na plażę coś ci mówi?
Nie wierzę, że wyciągasz tę starą historię, ale tego dnia miałam na sobie naprawdę urocze bikini.
Wjechałaś samochodem mojej mamy w stoisko z przekąskami.
To było zupełnie poza moim polem widzenia. Gdyby nie ja, to jeździłabyś do centrum handlowego autobusem.
No a gdyby nie ja, nigdy byś nie znalazła drogi do tego centrum.
Och, ja dobrze znam drogę do centrum.
Ciągle liczysz na mnie. Gdyby nie ja, to nawet nie znalazłabyś się w tym programie.
O, mówisz tak, bo jestem ładniejsza od ciebie.
Wiedziałam, że tak myślisz.
To prawda. Wszyscy tak uważają. Sadie jest najładniejszą dziewczyną, jaką znam.
O, ty jesteś najładniejszą, jaką znam.
Jesteśmy naprawdę ładne, prawda?
Fajnie, że możemy tak mówić o sobie i nie myślą, że jesteśmy próżne, co?
Jestem tym zachwycona!
Ja też! Dosyć tego! Kiedy wrócimy do obozu, rozwiązujemy N P D K Z.
Świetnie!
Świetnie do kwadratu!
Kurczę! Rozbijasz namiot jak facet. Kurczę, rozbijasz namiot jak facet? Chciałem powiedzieć, że nie zachowujesz się jak dziewczyna przy brudnej robocie.
Jejku, dzięki.
Co na obiad, kobieto? Umieram z głodu.
Mam nadzieję, że nie liczysz teraz na żadną odpowiedź.
Hej, zobaczcie, co znalazłem!
No cóż, nigdy wcześniej nie jadłem gulaszu z królika. Co tam, jestem mięsożerny.
To moje nowe zwierzątko. Nazwę go Zajączek.
Nie znalazłeś żadnego jedzenia? Ech, więc wygląda na to, że obiad będzie się składał z larw i jagód.
Czy ktoś gdzieś może widział nasze słodziutkie idiotki?
Katie, spójrz! Drzewo z widłami w środku. To dobrze, prawda?
Nie, niedobrze! Widziałyśmy to samo drzewo dwie godziny temu! Zatoczyłyśmy tylko gigantyczne koło! Spędzimy tutaj bezpiecznie noc!
Zginiemy tutaj! Zginiemy tutaj!
No dobra, ogień się pali, ryba piecze na grillu, namiot rozłożony.
Nieźle poszło, brachu. Ryba pachnie wspaniale.
Dzięki, stary. Wszystko zawdzięczam dziadkowi.
Więc razem z dziadkiem walczyliście z niedźwiedziem?
O tak! To był najbardziej przerażający dzień w moim życiu. Byliśmy w lesie, kiedy natknęliśmy się na ogromną bestię. Mówię wam, na oko był wielki na jakieś trzy metry. I wtedy zaczął przerażająco ryczeć. Aaaa! Chwyciliśmy za śrutówki. Wiedzieliśmy, że albo on, albo my. Nic osobistego, tylko prawo dżungli. I wtedy... Bum! Jeden strzał wystarczył, żeby powalić wielką bestię. Naznaczyliśmy się jego krwią, aby go uczcić. To była dobra śmierć.
Ta, jasne. Nie wierzę, że powaliłeś trzymetrowego niedźwiedzia. Hej, ktoś widział tę szajbuskę?
Chyba poszła zrobić siku.
Nie ma jej już ponad godzinę. Easy! Easy!
Easy, suśle, gdzie jesteś? <laughs> Dobrze. Przez chwilę myślałem, że już po tobie. Wielka piramido w Gizie! Aj, to niedźwiedź! Wszyscy tu umrzemy! Zostaniemy zjedzeni żywcem przez niedźwiedzia! A, to jakiś horror! Niech nam ktoś pomoże! Chcę do mamusi!
Na drzewa! Właźcie na drzewa!
Spokojnie, to tylko sowa.
Przepraszam, ale w lesie w nocy czuję się bardzo nieswojo.
Przypomniała mi się pewna przerażająca historia, którą kiedyś słyszałem.
Superancko! Opowiedz.